Siemanko, siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Misfi. Dziś mamy piątek, piąteczek, piątonio. Tak, moi drodzy, piątek, piąteczek, piątonio. Zaczynamy weekend, a to będzie sklepik z dnia 13 września. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to zapraszam do zostawienia subika oraz łapki w górę. Jest to mega motywujące, także serdecznie zapraszam. A teraz nie przedłużam i lecimy z tematem. W sklepie mamy skinek Śliski Syren dzisiaj za 2K V-Bucksów. Do skina doszły trzy nowe kolorki, przepraszam. Chyba każdy z tych kolorków jest lepszy niż ten poprzedni, ale dalej nie są jakieś specjalne. Według mnie następnie mamy nowość, bagienną bojowniczkę, skinek za 800 V-Bucksów. Według mnie wygląda bardzo spoko, chociaż nie wiem, co się stało tutaj z włosami z tyłu. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych włosach. Do tego mamy dzisiaj zestaw disco, Komando Disco wraz ze swoim drugim stylem, Diva Disco i zbierak. Wszystkie stare skinki. Do tego w zestawie na pewno gorączka nocy. Sztosik, sztosik, emotka według mnie, eksplozja, skinek. W sumie jest w porządku, tylko ta głowa za duża. Tak, troszeczkę według mnie. Dla spoceńców skinek Renegat dzisiaj w sklepie. Na pewno ktoś na niego czeka. Sztosik, emotka, taniec, klepaniec. Elegancko, elegancko tutaj pani nam tańczy, naprawdę. Melodyjka jest zacna. No i dwa skiny do broni, linia skanowania, skinek animowany i emotyzm. No i to by było na tyle z dzisiejszego sklepu. Słuchajcie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to możecie to zrobić z kodem MISFI w sklepie. Bardzo serdecznie polecam kodzik. I to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się wieczorem na live'ie albo na kolejnym odcinku, także do zobaczenia. Wszystkim życzę udanego weekendu i pozdro.